Chcę iść głębiej z Tobą, Panie, chcę iść głębiej.
Iść głębiej, głębiej. Chcę iść głębiej, chcę iść głębiej, chcę iść głębiej z Tobą, Panie.
Chcę iść głębiej.
Halleluja. Bóg woła. Bóg woła Cię po imieniu. Bóg woła Cię po imieniu. Bóg zna Cię. Zna wszystkie tajniki Twego serca. On je stworzył. On jest tym, który zna Cię na wskroś. Przenika Cię. Pozwól Mu się prowadzić. Pozwól Mu się prowadzić. Pozwól Mu się napełnić. Pozwól Mu mówić do siebie. Usłysz Go. Usłysz dzisiaj Boga. On mówi. Mówi. Chce uczynić Twoje życie kolorowym. Wspaniałym. Chce dać Ci odpowiedź na każde pytanie. Skieruj swoje wnętrze na Niego. Szukaj Go. Siądź i zakochaj się w Nim. Rozmarz się. Można się w Bogu rozmarzyć. Można się Nim rozkoszować. Można się Nim napełniać. Głębiej, głębiej, głębiej. Halleluja. Wpuść Go, wpuść Go do środka. Wpuść Go do środka. On pragnie napoić Cię. On ma pokarm nie z tego świata. Pokarm, który zaspokoi Cię w pełni. Jezus powiedział, że ten, kto napije się z Niego, nie będzie więcej pragnąć. Jezus daje nam siebie. I możemy pić wodę życia. I możemy chodzić wolni. Wolni. Dlatego, że On powołuje nas do wolności. Do wolności zostaliście powołani, mówi Pan. Stójcie w tej wolności. Trwajcie w tej wolności. Poznawajmy Jego. Poznawajmy Pana. Halleluja. Tak naprawdę jesteśmy stworzeni dla Jego przyjemności. Jesteśmy stworzeni, by Bóg mógł objawić w nas swoją chwałę. Tak jak Jezus był odblaskiem Bożej chwały na ziemi, tak teraz my w miejsce Chrystusa sprawujemy poselstwo krzyża. Jesteśmy odblaskiem Jego chwały na tej ziemi. Jesteśmy jak gwiazdy na ciemnym niebie, które prowadzą wielu do sprawiedliwości. Jesteśmy powołani do tego, żeby Na tej ziemi być Jego światłem. Halleluja. A więc świećmy, świećmy Nim. Świećmy blaskiem chwały. Amen. Halleluja. Chwała. Chwała Jezusowi. Halleluja. Kiara la soro loco para la sambara la tei. Shira la sondara la keia. Kara la sondara bakeia. Halleluja. Shira la keia. Soro loco para la sambara la tei. Rebeshindara bataya. Kara la soja para la tosa. Rapadaya. Sambara la teia. Shira la kerele sendere bekei. Kora la soro lo kierele toso. Rombataya. Para la toso. Halleluja. Halleluja, Jezus. Chwała Tobie, Panie. Chwała Tobie, Jezus. Chwała Tobie, Jezus. Chwała Tobie, Jezus. Halleluja. Halleluja. Bóg jest dobry. Bóg porywa nas. On jest tym, który tak naprawdę sprawia, że to dla Niego śpiewamy, to dla Niego szalejemy w naszych sercach. Amen. Dlatego, że On porywa nas. Jego Duch porywa nas. Wiecie, jak Duch Pański ogarniał ludzi, to z ludźmi działy się różne rzeczy. Ludzie zachowywali się w taki sposób, w który normalny człowiek, który funkcjonuje w naturalnych warunkach, nie jest w stanie się zachować. I kiedy ogarniał właśnie Duch Pański człowieka, widzimy, kiedy Duch Pański ogarnął Samsona, Samson potrafił oślą szczęką wybić całą armię nieprzyjaciela. Potrafił zrealizować Boży plan. Szedł zgodnie ze wskazówkami, szedł zgodnie z zadaniem, które zostało mu dane przez Boga, dzięki Duchowi Pana. Kiedy Dawida ogarniał Duch Pana, Dawid śpiewał, Dawid szalał. Jest nawet określone słowo, że szalał, że jakby Stawał się wariatem dla Boga. Był dosłownie oszołomiony Jego duchem, był pijany Duchem Świętym i zachowywał się <laughs> dla niektórych dosyć skandalicznie, natomiast wyrażał ekspresję tego, co zachodziło w jego duchu, w jego duszy, w jego ciele. A więc, kochani, nie bójmy się dać porwać Duchowi Świętemu. Nie bójmy się otworzyć, nie bójmy się Ducha Świętego. Pozwólmy Mu działać w nas. Pozwólmy Mu, by nas porwał. Pozwólmy Mu, by potencjał, który jest w nas, żeby Duch Święty pomógł to wydobyć, żebyśmy mogli tak naprawdę uwielbić Pana, żeby to było zauważalne. Wiecie, Duch Święty robi różnicę. Duch Święty robi różnicę. Halleluja. Kiedy Duch Święty przychodzi do naszego życia, On czyni cię mocnym w twoich słabościach. On czyni cię mocnym w twoich słabościach. On dokładnie odnosi zwycięstwo wszędzie tam, gdzie diabeł zabrał ci miejsce. Jeżeli byłeś pełen wstydu, jeżeli byłeś pełen lęku, Duch Święty da ci odwagę. Duch Święty cię wzmocni. Duch Święty odbije tą przestrzeń, odbije ten teren, dlatego że demony zostaną usunięte i na to miejsce przyjdzie odwaga i Duch Święty. Halleluja. Bóg odbija tereny. Bóg odzyskuje wolność dla ciebie. Bóg robi ci plac, robi ci miejsce. Amen. On czyni cię silnym w twojej słabości. I to jest piękne. Ale musisz Mu pozwolić, musisz dać Mu miejsce. I to nie jest jakby jednorazowy akt, kiedy ty przychodzisz do Boga. To jest kontynuacja. Dzień po dniu, miesiąc po miesiącu, rok po roku. Bóg daje ci wzrost. Bóg patrzy, jak zagospodarujesz przestrzeń, jak wykorzystasz ten potencjał. Dlatego, że On do każdego człowieka, do którego przychodzi, wkłada w niego obdarowanie, wkłada w niego zadanie, z jakim posłał go na ziemię. I naszym jakby zadaniem jest odkryć to, do czego Bóg nas powołał. Amen? A więc Bóg daje namaszczenie i Bóg uzdalnia cię w miejscu twojej słabości. Bóg daje ci siłę, uzdolnienie po to, żeby ludzie, którzy znali cię wcześniej, którzy widzieli być może, że jesteś w depresji, że nie radzisz sobie, że jesteś słaby, pogubiony, schorowany. Kiedy Bóg cię uzdrowi, kiedy Bóg cię uwolni, kiedy Bóg sprawi, że zaczniesz odnosić zwycięstwo w tych obszarach słabości, wtedy ludzie zobaczą, że prawdziwie z Tobą jest Bóg, że coś się zmieniło w Twoim życiu. I widzicie, Bóg jest cudowny, dlatego że On nas podnosi. On przychodzi do naszego życia po to, żeby nas podnieść. Ja wiem, że jakby podstawą nauczania jest to, że Bóg umarł za nas na krzyżu, abyśmy nie szli do piekła i abyśmy zyskali życie w niebie. I to jest prawda, to są podstawy nauki, ale Bóg realnie przychodzi do naszego życia, żeby nas podnieść. Żeby nas podnieść. Bóg nigdy ludzi nie poniża. Bóg cię nie poniży, Bóg cię nie potępi. Bóg będzie cię wychowywał i korygował, ale będzie robił to w zupełnie inny sposób niż być może znałeś do tej pory. Bóg robi to dlatego, bo nas kocha. Amen. On nie robi tego dlatego, że jest zazdrosny, chociaż jest o nas zazdrosnym Bogiem, ale to jest inna <laughs> zazdrość. Dlatego, że osoba, która jest zazdrosna, nie może dobrze życzyć drugiej osobie i nie ma jakby na sercu tego, żeby tą osobę podnieść, żeby ta osoba, żeby się jej życie zmieniło, nie? Jakby więc mówię o tym, że Bóg przychodzi, żeby nas podnieść realnie, żebyśmy byli silni w Nim, żebyśmy oddali Mu chwałę, żebyśmy szli i głosili Jego dobroć, żebyśmy głosili to, co On uczynił w naszym życiu i robili to z odwagą, dlatego że Duch Święty daje odwagę, uzdalnia. I dlatego my chcemy jakby zachęcić was, jeżeli Bóg przyszedł do was, ja już też na Facebooku zachęcałam, słuchajcie, składajcie świadectwa, piszcie świadectwa, jakkolwiek, nagrywajcie świadectwa, bo świadectwo po prostu rozwala przeciwnika. Świadectwo działania Bożego w życiu człowieka wskazuje na Boga, oddaje Mu chwałę. Możemy widzieć, jak Bóg jest dobry, jak Bóg lituje się nad nami, jak Jego łaska wylewa się na nas i możemy po prostu być tym zachęceni. Świadectwo powinno gonić świadectwo w naszym życiu tak naprawdę. To nie powinno być tylko świadectwo nawrócenia, ale kontynuacja jakby tego, co Bóg robi w życiu człowieka. Kontynuacja, czyli z wiary w wiarę, tak jak mówi słowo, tak? Z chwały w chwałę. Czyli Bóg cały czas idzie z nami do przodu. Bóg cały czas czyni rzecz nową. Bóg cały czas zmienia nasze życie. On podnosi nas. Amen. I dlatego Go chcemy uwielbić. Dzisiaj chcieliśmy Go uwielbić, chcieliśmy Mu zagrać. Natomiast uwielbienie Boga to jest jakby szerszy temat. Można uwielbiać Boga na różne sposoby.
I chcieliśmy podziękować Wam, tak, za to, że mogliście być z nami, że mogliśmy jakby pobyć z Wami, że mogliśmy Wam dać trochę siebie w uwielbieniu. <laughs> I myślę, że to jest właśnie ważne, żeby, wiecie, nikt, kto jakby czuje ciężary w sercu, nikt, kto nie czuje się wolny, tak naprawdę nie może uwielbić Pana.
Mm.
To jest niemożliwe, prawda? Dlatego, że jak przychodzisz z ciężkim sercem, no to ciężko ci w ogóle zaśpiewać. I jakby to jest jakby też oznaką, kiedy przychodzimy przed Boży Tron, żeby tak naprawdę ogołocić się ze wszystkiego, żeby pozbyć się tych bagaży, żeby tak naprawdę wyciszyć się, żeby nasza dusza nie jakby dusza gromadzi hałas dnia codziennego, dusza jakby jest, napełnia się różnymi rzeczami. Natomiast kiedy przychodzimy przed Boga, wyciszamy się, zrzucamy bagaże i możemy wtedy mieć wolne serce i Duch Święty nas pięknie prowadzi i czujemy radość przede wszystkim. Ja czuję radość. Ja czuję radość, czuję pokój. <laughs> Uwielbiam, kiedy moje serce jest otwarte na Boga i kiedy realnie możemy odczuć, że On jest z nami. Amen. Wiele razy, kiedy uwielbiamy, odczuwamy Go. Nie mówię też, że to jest jakby wynik tego, że Bóg jest z nami, kiedy tylko Go czujemy, dlatego że wiara jest wiarą, wiara nie jest uczuciem, ale realnie możemy odczuć, kiedy przychodzi Bóg, kiedy przychodzi Jego obecność i kiedy naprawdę czujemy się bardzo, bardzo błogo.
Mm.
W takim błogostanie jesteśmy, co zresztą też jest bardzo biblijne, bo Dawid król mówi, że jest błogość w Twojej obecności, a więc w obecności Bożej jest tak naprawdę błogość, możemy się poczuć błogo. Amen. Chcesz jeszcze, Piotrze, coś powiedzieć?
Chwała Panu. <laughs>
<laughs> Chwała Panu. Amen. Okej, myślę, że więcej będziemy takich nagrań robić, będziemy też jakby mieć coś z serca do powiedzenia.
Mm.
No i serdecznie Was zapraszamy, a tymczasem się z Wami żegnamy i życzymy Wam pełni, pełni, pełni obfitości, obfitości ducha, obfitości życia w Chrystusie, dlatego że Jezus powołał nas do życia, które wykracza dalece poza to, co nam jest znane i życia pełnego niesamowitych niespodzianek, obfitowania i odkrywania przede wszystkim cały czas na świeżo Boga, poznawania Jego, Jego obecności, Ducha Świętego i Jego prowadzenia. Amen.
Amen.
Także żegnamy się z Wami, dziękujemy. No i zapraszamy Was na kolejny czas. Żegnajcie. Hej!
Hej.